Cześć, witam Cię już w kolejnej lekcji, w której budujemy W P Importera. W tym odcinku zajmiemy się już kolejną linią, y, która wychodzi nam z tego zielonego kwadracika, czyli automatycznym dodawaniem opinii. Ja przed odcinkiem zrobiłem wstępny research, y, a propos tego C Sharpa, o którym mówiłem Ci na początku, y, kiedy robiłem wprowadzenie do tego projektu. Jak się okazało, ten C Sharp nie do końca spełnia potrzeby, które my tutaj, tutaj mamy. Zerknąłem, w jaki sposób możemy wyklikiwać U I za pomocą aplikacji. Okazało się, że Selenium, czyli coś do testów automatycznych, jeżeli byłbyś zainteresowany, żebym opowiedział Ci, co to są testy automatyczne, jak to działa, daj znać w komentarzu, przygotuję dla Ciebie taki odcinek. Natomiast tutaj skupimy się na tym, że użyjemy tego Selenium, natomiast troszkę w innym kontekście, czyli nie będziemy robić testów automatycznych, natomiast użyjemy go, aby klikać po U I-u. Tak jak też wspomniałem Ci w jednym z poprzednich lekcji, dodawanie komentarzy możemy zrobić przez A P I, tak samo jak dodawaliśmy ogłoszenia w poprzednich lekcjach. Natomiast tutaj, y, chciałem pokazać Ci inną opcję, w jaki sposób, y, możemy też również wykonywać jakieś operacje na stronach, szczególnie na takich, do których nie mamy dostępu na przykład przez A P I. Dlatego też stworzymy sobie takiego bota, a do tego użyjemy Selenium. Więc ja tutaj już oficjalnie mogę zedytować, że nie będziemy korzystać z, nie będziemy korzystać z C Sharpa, tylko z Selenium. Dodatkową informacją jest to, że algorytm opiniowania zrobimy sobie w jakimś innym odcinku. Tutaj skupimy się stricte na skonfigurowaniu Selenium w aplikacji konsolowej wykonanej w dot net. Przejdźmy teraz do kodu. Ja już tutaj co nieco przygotowałem i teraz przejdziemy sobie do omówienia zmian, jakie nastąpiły. Po pierwsze, w poprzedniej lekcji w metodzie, która dodawała nam ogłoszenie do, do WordPressa, zwracaliśmy I D. To I D tak naprawdę do niczego nam nie było potrzebne, po prostu zwracaliśmy je, żeby pokazać Ci, jak zmapować tą zwrotkę z A P I WordPressa, to co nam przychodzi tutaj, pamiętasz, w responsie, na jakiś konkretny obiekt i to wyrzucić. W tym przypadku, y, ja zrobiłem już rozeznanie pod naszego bota, którego zrobiłem w Selenium i tutaj będziemy potrzebować link nowego ogłoszenia, który został dodany przez A P I, tak żeby bot mógł wejść na ten nowy link i porobić jakieś operacje na tym ogłoszeniu. Tak więc to, co ja zrobiłem, to na pewno zmieniłem content naszego list link response'u. Wcześniej mieliśmy tutaj samo I D, ja tak naprawdę już z-, przerzuciłem tutaj większość propertiesów, y, które są mi potrzebne. Jest to podstawowa odpowiedź WordPressa. Tutaj myślę, że nie musimy się nad tym rozwodzić. To, co nas będzie interesować, to patrząc tutaj w zwrotkę z metody addListLink, to, że interesuje nas link i on faktycznie w tej odpowiedzi w tym miejscu jest. Zostawiłem wszystko, być może coś nam się kiedyś skorzyst-, y, coś nam się może kiedyś sprzyda. Na razie Potrzebny jest na pewno link, który w tym miejscu wyrzucam i to jest to, co zwraca ta metoda addListLink. I to jest tyle, jeżeli chodzi o wstęp, to co się zmieniło w tym miejscu. Jak widzisz, zmieniłem również wartość zmiennej, tak żebyśmy tu mieli new list link U R L. I ten new list link U R L będziemy wykorzystywać, przekazując go do bota, który będzie wykonywał jakieś konkretne operacje. Początek zakomentujemy wszystko, co zrobiliśmy wcześniej, a to po to, żeby nie łączyć się z bazą danych, nie strzelać do Google A P I i niepotrzebnie płacić, jak i również nie dodawać masy nowych ogłoszeń na nasz portal, żeby nie zrobić całe sobie bałaganu. To wszystko zakomentujemy, a to, na czym będziemy pracować, to na jakimś testowym U R L-u, który po prostu wcześniej przygotowałem. Jak widzisz, ja tutaj już przygotowałem sobie taką testową firmę i ona w tym miejscu ma dodawanie opinii. I to, co nasz bot będzie robił, to klikał po tych gwiazdeczkach, przedstawiał się, dodawał treść komentarza i klikał na końcu dodaj opinię. Czyli podajemy na sztywno tutaj na poczet testowania ten U R L w zmiennej. Przekazujemy go do klasy bot, w której używamy Selenium. Zaraz sobie do tego przejdziemy. I jak już widzisz, ta klasa bot będzie miała metodę addComment, która będzie dodawać ogłoszenia. Jak widzisz, potrzebuje ona czterech parametrów, ale to sobie omówimy zaraz. Przejdźmy teraz do instalacji Selenium. Selenium instalujemy w bardzo prosty sposób. Potrzebujemy w naszym projekcie dodać jeden NuGet, który nazywa się Selenium WebDriver. To jest step pierwszy, ale to nie wszystko. Dodatkowo Selenium potrzebuje też silnika przeglądarki, czyli Selenium nie jest same w sobie silnikiem przeglądarki, one potrzebuje skorzystać z jakiegoś silnika, w tym przypadku z Chromium. Chromium jest to ten sam silnik, który używa przeglądarka Chrome, czyli Chrome jest taką nakładką na silnik i tak samo my tutaj tego samego silnika wykorzystamy, żeby Selenium mógł sobie odpalić przeglądarkę, klikać po U I-u. Skąd wziąć taki silnik? No nic innego jak przejść do witryny Google'a. Ja ten link wrzucę Ci w opisie i w tym miejscu szukamy interesującego nas silnika. Co jest istotne, potrzebujemy ściągnąć silnik w tej samej wersji, w której mamy zainstalowanego Chroma lokalnie. Ja tutaj zrobiłem Ci screena, w jaki sposób możemy to sprawdzić. Przechodzisz w ustawienia, w Chrome informacji, w tym miejscu masz wersję. Ja mam, widzisz, wersję sto cztery. Ściągnąłem również wersję silnika sto cztery. Po ściągnięciu tego silnika będziesz musiał go przerzucić do lokalizacji Twojego projektu, tak żeby Selenium mógł sobie z niego skorzystać. Jak to zrobić? Plik silnika będzie wyglądać w ten sposób, czyli jest to chrome driver kropka exe. Ja sobie wrzuciłem go w główny katalog, tak żeby zakomitował się do repozytorium, żebym miał go zawsze tutaj przy sobie. Natomiast to nie wszystko. Aplikacja sobie do tego miejsca nie będzie mogła sięgnąć w prosty sposób, dlatego musisz go sobie skopiować, przejść do W P Importer i do folderu bin debug dot net sześć. I w tym miejscu, jak widzisz, ja sobie dodałem ten Chrome Driver exe. To jest stąd, to jest jakby główna ścieżka, w której działa Twoja aplikacja. Jak sobie zjedziemy niżej, to zobaczysz, że tutaj jest W P Importer exe.
I on jest jakby na tym samym poziomie, czyli będzie mógł sobie bezpośrednio sięgnąć po te pliki tego Chromium, tego silnika Chrome. Tak więc mamy już zainstalowanego NuGeta, mamy, zainsta- mamy ściągnięty i wrzucony do folderu silnik Chroma. Kolejnym etapem jest już praca stricte nad botem. To, co ja zrobiłem, to przygotowałem tutaj dodatkowy folder bot W P, który ma jedną klasę bot. Przejdźmy sobie teraz do tej klasy i to, co ona robi. Po pierwsze musisz zaimportować odpowiednie usingi. Są to usingi z naszej paczki Selenium, którą przed chwilą zainstalowaliśmy. Te dwa usingi wystarczą, żeby napisać prostego bota. Następnie co ja zrobiłem? Utworzyłem konstruktor dla naszej klasy bot, do której przekazuję U R L-a. Tego U R L-a od razu ustawiam jako zmienną prywatną na górze i to będzie U R L, w kontekście którego bot będzie wykonywał jakieś operacje. Dodatkowo przygotowałem coś takiego jak rating categories. To chwilowo sobie zostawmy, ale tak na początku, żeby Ci powiedzieć, o co tutaj chodzi, to po prostu biorę I D-ki, po których będę łapał te tutaj elementy. Jak widzisz, są to kontra-, kontakt, jakość wykonania, cena, terminowość. I tak samo w tym miejscu są to te I D-ki, które pobrałem sobie z inspektora w narzędziach deweloperskich. Zaraz Ci pokażę, w jaki sposób to zrobić. Chwilowo sobie to pomijmy, to nie jest istotne. Na razie dla nas istotny jest na pewno ten U R L. I teraz co się dzieje? Na początku musimy utworzyć nasze opcje, które będziemy, na podstawie których będziemy tworzyć sesję Chrome, nasz tak zwanego drivera. Czyli w tym przypadku tworzę pusty obiekt option, po prostu go deklarując i przekazuję go do kolejnego obiektu, który musi być w usingu, ponieważ po takiej operacji nastąpi wyczyszczenie wszystkiego, co jest z tym związane, czyli między innymi też zamknięcie przeglądarki. Bardzo ważne jest, żeby to było w usingu i do niego przekazuję te opcje. No jak widzisz, tutaj stawiłem taką opcję jak headless. Zaraz pokażę Ci, jak to działa. Jest to ciekawa opcja. Chodzi tutaj, że przeglądarka może się otworzyć na Twoich oczach, tak jak to zaraz zobaczymy i będziesz widział konkretne operacje, które dzieją się w tej przeglądarce, ale możesz również to zrobić bez otwierania tej przeglądarki, co też jest bardzo przydatne, kiedy nie chcesz, żeby, jeżeli Twój bot robi masę operacji na różnych stronach, nie chcesz tych wszystkich okienek widzieć wyrzuconych na Twój pulpit, wtedy używasz tej opcji headless. Na początku ją zakomentowałem, tak żebyśmy widzieli, co ten bot robi. W driverze wykonujemy wszystkie operacje, czyli tak na tej naszym uchwycie do przeglądarki. Jak widzisz, najpierw wykonujemy metodę navigate, która ma metodę go to U R L i w tym miejscu używamy U R L-a przekazanego w konstruktorze. Jak się cofniemy do app, to widzisz, że tym U R L-em jest nasza sprawdzona fotowoltaika i wizytówka mojej firmy. Czyli on sobie przejdzie do, do tej strony. I zobaczmy tak naprawdę, na razie sobie zakomentuję to. Zobaczmy, co się stanie na tym etapie. Ja się tutaj zapnę punktem de, de, do debugowania. Tutaj zapiszę. Uruchommy sobie naszą aplikację. Jak widzisz, złapaliśmy się w metodzie addComment i zobaczmy teraz, co się stanie. Ja tutaj przechodzę sobie F dziesięć dalej. W tym miejscu utworzyłem opcjony i to, co się utworzyło, widziałeś, mignęła mi przeglądarka, otworzyła się pusta przeglądarka na silniku Chromium, który wrzuciliśmy do plików naszej, na, naszego projektu. Widzisz, przeglądarka Chrome teraz jest sterowana przez automatyczne oprogramo-, oprogramowanie testowe. Kolejną operacją będzie Będzie navigate to, więc ja sobie przechodzę teraz i zobacz, co się stało. Została otworzona strona, którą pokazywałem Ci wcześniej. Na tym etapie usypiam, dlatego że często się to będzie przydawać przy tworzeniu botów, ponieważ jeżeli byśmy nie uspali w tym momencie i chcieli już łapać kolejne elementy, to nic innego jak trafimy na nulę. A dlaczego? Ponieważ przeglądarka wykona tą operację, strona nie zdąży się jeszcze wczytać, a, a kod już będzie chciał wykonywać kolejne operacje, które będziemy robić w tym miejscu. Przez to będziemy wpadać, przez to będziemy wpadać nule i aplikacja będzie nam się wywalać w różnych losowych momentach. Dlatego takie sleepy w momencie, kiedy mamy jakąś dłuższą operację, warto zastosować po prostu dla bezpieczeństwa. Przejdźmy sobie continue. Jak widzisz, przez to, że byliśmy w usingu, wszystko zostało poczyszczone, okno przeglądarki zostało zamknięte. Więc spróbujmy teraz wykonać już jakieś konkretne operacje. Odkomentujmy sobie te dwie pierwsze linijki, one są tutaj na razie najprostsze. I to, co teraz możemy robić, to jak pewnie dobrze wiesz, na stronie mamy różne elementy, które możemy w różny sposób łapać. Akurat w przypadku tych inputów, czyli name i komentarz, sprawa jest stosunkowo prosta, ponieważ mają one swoje I D. Czyli jak sobie otworzymy inspektora, jak widzisz, ja sobie tutaj w tle otworzyłem inspektora, biorę element zaznaczający, zaznaczam sobie to okienko i widzisz, że nasz input ma I D author. Tak samo komentarz będzie miał I D comment. Jest to rzecz, która bardzo nam ułatwia możliwość wprowadzenia tu jakichś informacji. Dlatego zobacz, co się, jak to wygląda w kodzie. W kodzie po prostu znajdujemy element i przekazujemy, w jaki sposób chcemy go znaleźć. No w tym przypadku łapiemy go by I D i podajemy to I D. I w ten sposób w tym miejscu mamy ten input. I teraz to, co możemy robić, to na tym inpucie różne operacje. W tym przypadku ja wysyłam po prostu send keys, czyli tutaj tłumacząc to na język polski, ludzki, po prostu wysyłam pisanie, wysyłam eventy pisania po klawiaturze. I w tym przypadku wysyłam tekst, który przekazuję tutaj w parametrze. Jak sobie przejdziemy wyżej, tym, tym autorem będzie po prostu author name, tak samo comment to będzie jakiś review text. Analogicznie jest dla, dla komentarzy. W tym przypadku również łapię sobie pole text box za pomocą I D-ka i wysyłam tutaj eventy pisania po klawiaturze, tylko że tutaj sobie troszkę mm, inaczej formatuję, że przekazuję tą treść, dodaję tutaj jakąś moją wstawkę i dynamicznie nazwę firmy. I dzięki temu pokażę Ci teraz, jak to wygląda. Zapnę się w tym miejscu, żeby już nie oczekiwać przejścia. Może tutaj. Teraz uruchommy sobie jeszcze raz naszą. Zobacz, przeglądarka się otworzyła. Minął czas oczekiwania i teraz zobacz, name jest pusty. Ja sobie może tutaj do połowy, żebyśmy widzieli, co tu się dzieje. I zobacz, teraz kliknę F dziesięć i zobacz, co się stanie w inpucie name. Wartość, która nam tu przyszła, author name, została wprowadzona w tym miejscu.
Zobaczmy teraz, jak to wygląda w przypadku komentarza. Widzisz? Mamy naszą zawartość tekstu, moja wstawka dynamiczna, a moja wstawka statyczna i wstawka dynamiczna. I jak kliknę Continue, przeglądarka zostanie zamknięta. Czyli opanowaliśmy już dodawanie treści w inputach. Teraz to, co było tutaj najtrudniejsze w tym zadaniu, to możliwość zaznaczania tych checkboxy. Powiem Ci, jak, jak ja tutaj podeszłem do tego tematu. Komentuję ten, ten fragment kodu. I tutaj był ciekawy przypadek, dlatego że nasze, nasze gwiazdeczki są inputami, są inputy type radio, natomiast kliki następują na ich labelkach. Już Ci pokazuję, jak to wygląda w inspektorze. Widzisz, tutaj jest input, który odpowiada za złapanie tej wartości, ale tą wartość ustawia labelka niżej. Jak widzisz, w przypadku samego inputu I D jest banalnie złapać, bo mamy po prostu I D i wartość od pięciu do jeden, czyli to, co odpowiada. Jeżeli klikniemy tutaj, to będziemy mieli wartość jeden i to pójdzie do backendu i w ten sposób ustawi się reviews jako opinia o wartości jeden. Analogicznie dwa, trzy, cztery, pięć. W tym przypadku niestety się na tego inputa nie złapiemy, a to dlatego, że klik jest łapany na labelkę, która jest właśnie tą gwiazdeczką i to ona ustawia wartość w tym inpucie, za którego odpowiada poprzez atrybut for. A jak widzisz, labelka nie ma I D, czyli nie złapiemy się już w taki prosty sposób, ale tutaj z pomocą przychodzi nam inny sposób łapania się na element, czyli po prostu by C S S selector. Jak widzisz, jest tutaj podstawowy sposób łapania czegoś po selektorze C S S-owym, czyli po prostu łapie się na atrybut H T M L-owy label, który ma parametr for z daną kategorią i z daną wartością. Tak jak tutaj możemy zobaczyć, jest to na przykład rating contact. Widzisz, rating contact, myślnik i ta ocena. Jak się już możesz domyślić, rating przychodzi nam z parametru, czyli może być od jeden do pięciu, bo pobieramy z Google Maps A P I, czyli w ten sposób wybierzemy, czy to ma być pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Natomiast tą wartość tutaj z przodu chciałbym po wszystkich możliwych elementach się przeiterować. I to było to, co widzieliśmy w tym miejscu. Widzisz, tutaj mam rating contact i go tutaj dynamicznie wkładam, bo się iteruję tutaj po tych kategoriach. Wkładam tą wartość tej kategorii, czyli w tym przypadku ten rating contact, dodaję myślnik statycznie, a następnie wartość, która przychodzi nam z parametru i przez to łapię się na odpowiednią gwiazdkę, która mnie interesuje i wykonuję na niej operację klik. Już w tym przypadku nie wykonuję send keys, ponieważ ja tutaj nie chcę nic pisać do tej gwiazdki, ja chcę ją kliknąć. To, co jakby robisz na, na U I-u tej strony, czyli żeby zaznaczyć, wykonujesz klik. Analogicznie jest w przypadku tego bota. Zobaczmy teraz, jak to działa. Zobacz, ja się tutaj zapiąłem punktem do debugowania w tym miejscu, żebyśmy jeszcze raz zobaczyli, jak bot sobie nam to fajnie tutaj wszystko wprowadzi. Rating, jaki nam przyszedł, to w tym miejscu jest to czwórka. I zobaczmy teraz, ja będę sobie szedł F dziesięć i zobaczmy, co się dzieje. Author name został wprowadzony, komentarz został wprowadzony i tutaj mamy teraz elementy, listę czterech elementów. Tutaj ten, to, co nam odpowiada tutaj tym czterem rodzajom oceny. I teraz zobaczmy sobie pierwszą kategorię, czyli kategoria rating contact. Jak się pewnie domyślasz, będzie to zaznaczenie tutaj jakiejś gwiazdki. I zobacz, on sobie łapie i robi klik. Czwóreczka, elegancko. Lecimy do kolejnego. Kategorii rating terminowość, to będzie tutaj pewnie ten element. Łapię sobie go i klik. I tak analogicznie dla, dla każdego i wychodzę. Czyli jak widzisz, wypełniliśmy już wszystkie interesujące nas rzeczy, czyli mamy już wypełnione gwiazdeczki, mamy imię, nazwisko, to zostaje nam teraz wysłanie tej opinii do, do WordPressa. Tutaj ponownie jak wyżej spotkałem się z czymś takim, kiedy to testowałem, że przycisk został klikany, bo jak widzisz, w tym miejscu mamy już konkretnie kliknięcie przycisku do submitowania tego ogłoszenia, to nie zostały po prostu wypełnione jeszcze wszystkie elementy w tym miejscu, a już został wysłany submit. Przez to załóżmy opinia była urwana w pół, bo nie, bot nie zdążył wpisać całej treści. I teraz w jaki sposób robimy submitowanie danego formularza? No analogicznie jak po klikaniu gwiazdek, tylko w tym przypadku jak sobie przejdziemy do kodu, do narzędzi programistycznej, to zobaczysz, że tutaj ten przycisk submit, on również ma I D, co nam super ułatwia robotę, czyli możemy złapać go po tym I D submit i wykonać po prostu na nim operację klik. To wszystko tak naprawdę. Widzisz, w tym miejscu łapię go, find element by, łapię go by I D submit i wykonuję na nim klik. I dzięki temu wypełniamy automatycznie w ułamku sekundy. Znaczy może troszkę więcej, bo tutaj dodałem te slipy. Tutaj czekamy trzy sekundy, tu trzy sekundy, jeszcze dodajemy sekundę na wykonanie tego wszystkiego. siedem sekund dodajemy taki komentarz, który jest w stu procentach automatycznie wyklikany przez bota. Przejdźmy sobie teraz całe flow. W tym miejscu się zapnę. To nam nie jest potrzebne. Importer start. I teraz czekamy trzy sekundy. On zacznie wprowadzać treść, wyklikał gwiazdki. Jak widzisz, czeka trzy sekundy, kliknął dodaj i w ten oto sposobem, w bardzo szybki sposób nasz bot dodał sobie opinię. Jak to sprawdzić? Ja się tutaj zaloguję do panelu. Zalogowałem się do panelu, żeby pokazać Ci, że to ta opinia faktycznie wpadła. Przejdźmy sobie do sekcji komentarzy w WordPressie. I jak widzisz, jest nasz author name, jest nasza opinia, jest czego ona się tyczy i ocena cztery to jest to, co przyszło nam w parametrze. Kliknijmy zatwierdź, zobaczmy teraz to na listingu i faktycznie widzimy, że mamy w pełni automatyczną opinię, która została dodana przez naszego bota. I w ten sposób możemy automatyzować różne operacje. Możesz robić boty, które się logują ze siebie na Facebooka, dodają jakieś posty i tak dalej. Natomiast pamiętaj, że różne strony walczą z tymi botami i mamy po, po to mamy recaptche i tak dalej, tak żeby te boty nie miały możliwości wykonania pewnych operacji. To by było na tyle w takim razie w tym odcinku.
Jeżeli coś jest dla Ciebie niejasne, jeżeli w ogóle zainteresowała Cię ta sekcja tutaj tworzenia botów w Selenium, w Selenium, daj znać. Z chęcią wykonam dla Ciebie jakieś inne, bardziej zaawansowane boty z bardziej zaawansowanymi scenariuszami. Jeśli coś jest dla Ciebie nierozumiałe, również zapraszam do sekcji komentarzy. W kolejnym odcinku uporządkujemy sobie troszkę tutaj nasz Start Application, tak żeby tutaj już to wszystko w pełni działo się automatycznie i spróbujemy przejść już takie pełne flow od dodania, od wyciągnięcia z bazy danych, aż po dodanie opinii w naszym, w naszej platformie. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć.